Witamy wszystkich użytkowników portalu WitalnaMama. Dzisiejszym odcinkiem rozpoczynamy cykl filmowy, który będzie opowiadał o kobietach, które są w ciąży, kobietach, które ją planują bądź też mają już ją za sobą. Spytamy warszawiaków, jakie są dobre oraz złe strony bycia w ciąży. Cześć, chcielibyście się wypowiedzieć na temat ciąży? Cześć, witam. Nie chciałabyś odpowiedzieć. Dzień dobry, chciałabym zadać pani parę pytań. Parę pytań? Jasne. Czy mogę ci zabrać chwilę? Mogę. <laughs> Jakie są doświadczenia twoje z ciążą? Czy był to dobry okres dla ciebie?
Ciąża jako ciąża był dobry okres, no może gorzej ten poród, ale ogólnie w porządku. Przede wszystkim, no czekało się na małego, tak, na maluszka, ale ogólnie dobrze.
To jest w ogóle, uważam, wspaniały czas. Myślę, że bardzo potrzebny każdej kobiecie i na pewno nie jest to żadną przeszkodą w karierze.
Kilka koleżanek już urodziło dzieci, więc jakoś sobie radzą, ale jakby kariera nie była dla nich priorytetem, więc dlatego są takie szczęśliwe. <laughs>
No faceta trudno zapytać, ale raczej to jego tylko zwiększenie obowiązków dodatkowych, czyli zakres obowiązków bez pisanego na papierze. Czyli praca, praca, jeszcze raz praca i radość wielka.
Trudności jedynie na uczelni, tak żeby pogodzić rok z rosnącym brzuchem.
Obowiązki są naturalne. Dla dziadka i dla babci to jest nobilitacja, przyjemność, że są wnuczęta. I właściwie więcej radości niż obowiązków. Obowiązki są oczywiście, bo trzeba pomagać w wychowywaniu, szczególnie w pierwszej fazie, prawda, kiedy wnuki są małe, to wtedy obowiązki są duże, ale później oczywiście już się one zmniejszają.
Jest bardzo dużo obowiązek, zero koleżanek, trzeba się zajmować dzieckiem, dopilnować. Oczywiście dużo, dużo, dużo wydatków, lekarstwa, leczenie na przykład, jak są chore, wizyty u lekarzy. Są o wiele większe wydatki. Temu dziecku tak naprawdę nie może nic zabraknąć.
Moim zdaniem jest to zawsze jakiś cud, tak? Ale 15-latka to nie jest osoba, która powinna zostać matką.
Trzeba się liczyć także z obciążeniami, jeżeli chodzi o rodzinę także, tak? Bo to też musi być niezwykły szok, jeżeli chodzi o obciążenia finansowe, tak?
Jakbyś w tej chwili na przykład okazało się, że twoja dziewczyna jest w ciąży, to co byś zrobił?
W tym momencie jakby nie przeraziłbym się tym, po prostu trzeba by to przyjąć i wychować dziecko, tak? Jestem w takim wieku, że już mogę sobie na to pozwolić, jak najbardziej. Przeszkodą pewnie by było, ale nie na tyle silną, aby z tego zrezygnować oczywiście.
Mam wnuka, który ma 26 lat, ma dziewczynę mniej więcej w swoim wieku. Są bardzo zapracowani, warunki no w tej chwili nawet nie finansowe, ale czasowe nie pozwalają.
Zażywałaś jakieś suplementy diety, Czy jakieś witaminy podczas okresu ciąży?
Wiesz co, zażywałam, ale w tym momencie nie powiem ci jakie, wiesz, nie pamiętam, ale no na pewno te, co lekarz zalecił, tak? Przede wszystkim jakieś, już nie pamiętam jakie to były, ale oczywiście zażywałam.
Miała Pani jakąś specjalną dietę?
Nie.
Czy miała Pani jakąś specjalną dietę? Spożywała Pani coś konkretnie?
To było tak dawno, że ja nie pamiętam. Wtedy się jeszcze nie robiło żadnych takich doświadczeń.
Jakie zachcianki mogą mieć kobiety w ciąży?
No ja słyszałam o ogórkach, ale z miodem na przykład, ale nie wiem, czy to się w rzeczywistości zdarza, także może taka.
Wyjątkowo nie. Raczej odżywiały się normalnie, nie jedząc też nawet za dużo.
Wahania nastroju, często wymiotują na przykład. No i wrażliwe chyba miejsca ciała.
Czy ciąża jest w tej chwili czymś modnym?
Czy jest rzeczą modną? No bardzo, moim zdaniem bardzo naturalną. No każda młoda kobieta chyba chciałaby mieć dzieci.
Nie wiem, są na pewno jakieś trendy lansowane przez telewizję, powiedzmy na przykład samotnych ojców czy samotne matki, to się może wydawać fajne młodym ludziom, ale żeby była modna, no to... A i również jak są jakieś panny takie na wydaniu, które już oglądają suknie ślubne, to w ich takich kręgach kobiet, które oczekują na to też może być modne. Na ślub, na macierzyństwo.
W Ukrainie to jest bardzo modne i najwięcej kiedy jest wiosna. <laughs> Właśnie tak.
Nie, no to jest zbyt poważna decyzja, żeby ulegać trendom. Chyba raczej nie.
Tak właśnie wygląda sytuacja kobiet w ciąży widziana okiem warszawiaków. Jak widać, zdania są bardzo podzielone. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.